Pieniądze szczęścia nie dają. Powiedzcie to przedstawicielowi Corpus, a jeśli tylko jesteście coś warci, przehandluję was, udowadniając, że faktycznie nie macie szczęścia. Dla tych ludzi liczą się tylko dwie rzeczy: zysk i technologia, a najlepiej kiedy można to połączyć z przewagą tego pierwszego. Połączeni jednym językiem za pomocą interesów handlowych i przemysłowych, dążą do niewyobrażalnych bogactw. Pomaga im w tym technologia, którą sami opracowują, a następnie chętnie sprzedają. Poza tym wiedzą, gdzie i jak szukać artefaktów z ery Orokin, w tym samych Warframe'ów czy świadomych. A że te przedmioty mają swoją wartość, nie zastanawiają się nawet, czy to bezpieczne. Kiedy ktoś lub coś stanie im na drodze lub sami rozpoczynają konflikt, sięgają po swój arsenał składający się z zaawansowanej broni energetycznej i towarzyszących im robotów. Corpus założony został przez człowieka, który wywodził się z rodziny pokornych farmerów z czasów ery Orokin, a na imię mu było Parvos Granum. Jego szczebel społeczny był pomiędzy panującymi Orokin a ludźmi, którzy pracowali dla niego. Delikatnie mówiąc, Parvos nie był zadowolony z tego, jaka jest między nimi różnica. Jego zdaniem każdy powinien mieć takie same możliwości do pogoni za zyskiem, bez żadnych podziałów społecznych. Wściekł się i postanowił coś z tym zrobić. Okradł Orokin i wziął pożyczkę finansową, a nowo nabyte bogactwo pożyczał innym, dzieląc się przy tym swoją filozofią równości dążenia do zysku. Finansowani przez Parvosa ludzie również pożyczali tym, którzy marzyli o własnych bogactwach, przez co nauki i poglądy Parvosa Granum rozprzestrzeniały się wraz z jego finansami. Każda taka transakcja powiększała liczbę jego zwolenników. Kiedy do tego wszystkiego doszli farmerzy, których przekonał, aby podążali za nim, wzniósł miasto Corposium, gdzie każdy bez wyjątku mógł zaspokoić swe pragnienie zysku i spróbować osiągnąć własne bogactwo. Sam Parvos został liderem Corpus Board of Directors, nowo powstałego Corpus. Z początku Orokin akceptowało Corpus. W ramach bliżej nieokreślonej umowy przekazali Parvosowi Proteę, Warframe'a, który pełnił rolę jego prywatnego ochroniarza. Komitywa nie trwała jednak zbyt długo. Z czasem Orokin stawali się coraz bardziej nieufni do samozwańczego Parvosa. Do tego stopnia, że sprowokowani wysłali oddział Warframe do jego laboratorium, gdzie opracowywał technologię widm. Jednak lider Corpus był na to przygotowany i wysadził laboratorium wraz z grupą szturmujących Warframe'ów. Powody, dla których Parvos Granum doprowadził Corpus do konfliktu z Orokin, nie są jasne. Wiemy tylko, że potępili Corpus jako kult kupiecki. Ostatecznie zgubą Parvosa nie byli Orokin, a jego własne dzieło.
Jeden z członków Rady Corpus, przepełniony zazdrością, wysłał zabójców, aby ci sabotowali napęd pustki w transporcie lidera. Po tym incydencie wszyscy myśleli, że Parvos Granum zniknął na dobre. Po upadku Imperium Orokin Corpus wzięło sobie za zadanie przygarnąć wszystko, co pozostało z układu. Przez to ciągle wchodzą w konflikt z Grineer. Niektóre jednostki z omawianej dzisiaj frakcji wierzą, że mają krew orokin. Aktualnie Corpus może sprawiać wrażenie spójnej, zjednoczonej organizacji. Jest to jednak błędne wrażenie. Główny zarząd nękany jest ciągłymi walkami i niezgodami, a Tenno nierzadko zmuszony jest stanąć po stronie tak, aby zarząd nie zdobył zbyt dużej władzy. Corpus, jaki dzisiaj znamy, daleki jest od wyobrażeń jego założyciela Parvosa. Przedstawiciele wyższych szczebli żerują na swoich pracownikach, pogrążając się w lenistwie. Idealnym przykładem tego zachowania jest Nef Anyo, samozwańczy prorok pustki. Zwykli załoganci od urodzenia poddawani są praniu mózgu. Wpaja się im oddawanie czci zyskowi i pieniądzom, ale i również aby czcili Parvosa Granum, który ma wręcz status postaci mitycznej. Nawet ich hełmy zniekształcają i ujednolicają głos tak, aby doszczętnie usunąć jakąkolwiek osobowość. Corpus od całkiem niedawna staje się jeszcze bardziej potężniejsze, a co za tym idzie niebezpieczne. Wszystko za sprawą technologii świadomych. Najpierw była to zyskobiorczyni, Profit Taker Orb. Maszyna, która umiała przystosować swoją tarczę do obrażeń. Przez długi czas wydawała się nie do pokonania. Poza tym na Jowiszu alad V podstępnie zmuszony został do tego, aby tworzyć amalgamy, jednostki Corpus połączone z technologią świadomych i Tau. Nie wiemy, jaka jest przyszłość Corpus i jak zakończy się ich współpraca ze świadomymi. Pozostaje nam czekać i odpierać siły tej frakcji Tenno. Ja dziękuję za słuchanie i na razie.